Wcześniejsza sepsa i 2 tygodnie śpiączki to tak jakbym się wyspał, ale śmierć spowodowała, że ja zacząłem wszędzie szukać Boga. Przez pierwsze pół roku szukałem Boga w medytacjach buddyjskich, w różnych filmikach w internecie i <laughs> wtedy nie trafiłem jeszcze na was. <laughs> I medytowałem 2 razy dziennie, 2 medytacje buddyjskie. No i to nic nie dawało. I przyszedł taki dzień, w którym dostałem takie objawienie, że mówię, co ja robię, nie? I siedziała na wprost mnie dziewczyna z tamtych czasów moja i ja pamiętam, tak się wahałem, mówię, powiedzieć jej czy nie, przyznać się czy nie. No i udało mi się przełamać i powiedziałem jej tak, że wstydzę się, że mam 33 lata, skończyłem studia, przeczytałem tyle książek, a nigdy nie przestudiowałem Słowa Bożego. Że medytuję medytacje buddyjskie, a nie poznałem historii Jezusa Chrystusa.